Cześć kochani, witam Was w kolejnym dniu, tak jak obiecywałam. Dzisiaj do Was przychodzę z open boxem, otwarciem Faberlica. Jest tutaj zamówienie zrobione dla mnie. Powiem szczerze, nie pamiętam, co zamawiałam, bo bardzo często zmieniałam ten koszyk. Na początku miało to być zamówienie wyłącznie dla Was na rozdanie. Później stwierdziłam, że jednak parę rzeczy mi się też pokończyło. Parę rzeczy nowych było, które chciałam spróbować i stwierdziłam, że zamówienie będzie trochę większe. Dobra, zabieramy się do otwierania. Paczka jest zapakowana, zapieczętowana, więc muszę ją pootwierać. I od razu Wam będę mówiła, co tu jest. Ok. Dyfuzator pierwszy. Aha, bo zamawiałam płyn do mycia szyb, tak? Już na pewno. Proszę bardzo, tak wszystko wygląda zapakowane. I zaczynamy. Pierwszy to jest najnowszy katalog. Prawdopodobnie. Oni ekologiczni nie są, tych foliówek jest bardzo dużo, tak? Mamy najnowszy katalog Faberlica. Jest zawsze dorzucany, czy się go zamawia, czy nie, do zamówienia. On tam chyba, nie wiem, koło złotówki kosztuje, zawsze go wrzucają. Ok, mamy pierwszą siateczkę. Tutaj też coś mamy. Najpierw wyciągnę wszystko z foliówek, żeby nie było... Znaczy, pootwieram te foliówki, co by nie było. Ja już dzisiaj trochę rzeczy na mieście pozałatwiałam. Ojejku, ależ pokręcili, popakowali to strasznie. Okej. Okej. I tutaj też jeszcze coś mamy. Nie wiem, co to jest. Aha, okej, to dla Was. Dobra. I mój paragon. Za całe zamówienie zapłaciłam 193 zł. I rozpoczynamy po kolei. To, co Wam bardzo polecałam, mi się skończyło. To jest płyn do mycia szyb, antypara. I to nie jest tylko do mycia szyb, szkieł i luster. Ja powiem szczerze, że ja ostatnio myłam tym, mamy na przedpokoju panele na ścianach i ja tym ostatnio przecierałam panele, po prostu skończył mi się płyn uniwersalny. I prysnęłam tym i jak zobaczyłam, jak przepięknie to czyści, bez najmniejszego jakiegoś przykładania się mocniejszego, takiego naprawdę to po prostu ja tylko papierem brałam w taki sposób, przecierałam. No przegenialnie wyczyściło mi panele i stwierdziłam, że jednak to ma dużo więcej zastosowań niż tylko lustra. Niby do wszystkich powierzchni szklanych, lustrzanych, a jest i plastikowych. W domu, jak i w samochodzie. W samochodzie też się świetnie sprawdza, żeby szyba od wewnątrz nie parowała. I dorzucili mi właśnie do tego atomizer, końcówkę. Więc to jest dla mnie moje zamówienie. Po kolei będziemy iść. Następna. Ile ja za to zapłaciłam? Nie wiem, czy Wam ceny mówić, bo ja już Wam taki filmik kręciłam. Najlepiej to by było sprawdzać sobie wszystko w katalogu 1104. Już Wam mówię, ja za to zapłaciłam 9,59. To jest netto. Aha, z VAT-em 11,60. To była jakaś promocja w takim razie, bo to około 14,50 kosztuje. 11,50 za to zapłaciłam. Ale cen Wam nie będę podawała. Nie ma sensu. Ok. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest pianka do kąpieli miętowa i czekoladowa. Mięta z czekoladą. Pod ciepły, a to jest żel, to jest pianka do kąpieli. A, no tak, przecież powiedziałam pianka do kąpieli, dobra. I tak, tego zamówiłam dwa, to znaczy, że jedno idzie dla Was, drugie idzie dla mnie. Jak to pachnie, zobaczymy. Zobaczymy, nie zobaczymy. Dobra, jedno muszę rozpakować. Jest wszystko oryginalnie zafoliowane, więc dostaniecie na pewno nowe. Wasze będę od razu odkładała do pudełka. Nie jest chyba to takie proste. Dobra, powącham sobie później. Nie będziemy tracić czasu. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, to jest krem. I to jest krem, to jest jakaś nowość, ale już była w bestsellerach. Miała rewelacyjne opinie. Krem Architektura na dzień. Ten krem kosztował coś koło 30 paru złotych chyba. On ogólnie kosztuje koło 60 złotych, ale ja jakoś go trafiłam w jednej promocji, w drugiej promocji 0780, 29 zł, ale coś koło 24 ja zapłaciłam, bo widzę, że tutaj mam ten jeszcze drugi, resztę to poszło w bonie. Także krem jest taki. Czy ładny? Nie wiem, kończy mi się pomału tamten krem i stwierdziłam, że muszę wytestować. Pachnie tak o, średnio, ale on nie musi pachnieć. Ten z ostatnio co zamawiałam z Ordinary w ogóle nie pachnie ładnie, więc, ale ważne, że działa, jest fajny. Dobra, mamy kremik. Kolejną rzeczą, jaką zamówiłam, To jest regeneracyjna maseczka do twarzy z białą glinką. Coś takiego. Nie pamiętam, czy ja to <laughs> zamówiłam dla Was. Muszę to przejrzeć po prostu, bo mam podzielone zamówienie. To na pewno zamówiłam dla Was. To jest mydełko do rąk i do ciała o zapachu gruszki i karmelu. To jest normalne mydło w kostce. Ono na 100% było dla Was. Kolejną rzeczą mleczko do ciała, to również było dla Was. Mleczko do ciała strudel z lodami. I o, mogę powąchać? Ale pięknie pachnie. O Jezu, jaki obłęd. Rewelacja. Ja jeszcze coś z tym zapachem brałam dla Was. Mleczko do ciała, ok. Kolejną rzeczą jest znowu krem, który sobie wzięłam, bo mi wyskoczył, to jest serum. Serum z serii Platinum. O, teraz widzicie. Mi to serum wyskoczyło, ono normalnie kosztuje 60 chyba 8 zł. Coś koło 60 zł albo i jeszcze więcej, nie pamiętam. I ono mi później wyskoczyło w promocji za 49 bodajże, albo 38, a sumarycznie zapłaciłam za niego coś koło 300 zł. 0330. A zapłaciłam za niego 27,90, bo przekroczyłam limit i kolejne jakieś tam, przekroczyłam kwotę 150 zł i kolejny jakiś rabat mi wszedł na ten krem. On był znowu w innej cenie. Więc naprawdę tam kwestia, co zamawiacie, lepiej się opłaca tworzyć takie duże zamówienia, bo naprawdę wiele produktów później przeskakuje w dużo lepszych cenach. Więc to serum również jest dla mnie. Dla Was jeszcze zamówiłam, ja już tego nie zamawiam, bo po prostu moim zdaniem to jest przepięknie pachną. To jest mydełko w płynie, również o zapachu karmelu i gruszki. Te mydełka są po prostu małe, to jest pojemność 200 ml. One kosztują, zaraz Wam powiem, 18,72. To akurat było 4,70, bo jest w promocji, ale one kosztują coś koło 8,50 czy 9,50, więc jak za taką pojemność, no to jest dość drogie mydełko, ale przepięknie pachnie i stwierdziłam, że Wam to na pewno podaruję. Z myślą o Was je brałam. Z myślą o Was jest również topowy produkt Faberlica, to jest tusz do rzęs. To jest jeden z lepszych tuszy. Moim zdaniem to jest tusz, który można porównać spokojnie z tuszem L'Oreal Paradise. To jest jego odpowiednik. Topowy tusz, więc naprawdę warty uwagi. Nie będę odkręcała, co by nie było, jest oryginalnie zapakowany. Nie chcę ruszać, bo wiadomo, że wysychają. Te tusze akurat nie wysychają, ale właśnie L'Oreal ma identyczny ten Paradise złoty i to jest mniej więcej dokładnie to samo. Tylko ten tak szybko nie wysycha, bo L'Oreala to jest miesiąc czasu i go nie ma.
A ten jest o wiele dłużej, ja go miałam, spraktykowałam, bardzo dobry. Kolejną rzeczą dla Was jest maseczka z kiwi i awokado. I to jest witaminowa maska do twarzy kiwi i awokado z serii Witaminia, 10 ml. Kolejną maseczką, jaką zakupiłam, kolejne maseczki, moment, moment, bo tutaj część jest dla Was, część jest dla mnie, tu jest dla mnie. Takie zakupiłam dwie, to są również hity w Faberlicu. Żelowa ekspresowa maska do twarzy, lifting i blask. Więc to jest dość topowa maseczka w Faberlicu, bardzo rozpowszechniona. Ona kosztuje coś koło 10 zł normalnie. Ja już tu nie będę tych cen czytała, bo no szkoda mi trochę na to czasu, więc na pewno jedna idzie dla Was, jedna jest dla mnie. Później kolejna maseczka. Ja już z tej serii wcześniej też Wam dawałam maseczki w rozdaniu. Z tej serii wzięłam, jest jedna dla Was maseczka. To jest kolejna, tamta maseczka. Boże, wrzucam, nie czytam, bo ja wiem, a Wy nie wiecie. Maseczka tkaninowa do twarzy detoks z wyciągiem z winogron. To jest ta. Kolejna to jest z granatem i to jest tkaninowa do twarzy regeneracja z wyciągiem z fig. To jest maseczka numer 2. Kolejna maseczka dla Was jest taka. I to jest maseczka tkaninowa do twarzy nawilżenie z wyciągiem z lotosu. I kolejna maseczka, maseczka tkaninowa do twarzy, odżywianie z olejkiem makadamia. To było na pewno dla Was. Tu jeszcze mam wzmacniająca maseczka pod oczy, to już sobie wzięłam, bo ja uwielbiam po prostu płatki pod oczy, więc nie testowałam ich, więc nie wiem, czy one są warte, dlatego najpierw je wytestuję sama. I jeszcze jedną sobie wzięłam maseczkę tlenowa, ekspresowa maseczka, też z tej serii. To jest jakaś nowość, tego wcześniej nie widziałam, nie miałam. Tu mamy, aha, tak, tu już jest też coś dla Was. Wzięłam oczywiście polecane przeze mnie płatki pod oczy z tej serii. W ostatnim Wam pokazywałam zakup, w ostatnich zakupach Wam pokazywałam, więc jedne dla mnie, jedne dla Was, bo to jest coś godnego polecenia. Kolejną rzeczą, jaką kupiłam, to jest maseczka do twarzy tlenowa, czyli to było dla Was. No tak, bo ja wiedziałam, że jakąś jedną sobie. Regeneracyjna maseczka do twarzy z białą glinką jest dla Was. Bardzo maseczkowe rozdanie będzie. A sobie wzięłam, tego, to jest jakaś nowość, tego jeszcze nie testowałam, więc nie wiem, jaka jest opinia tego produktu. Taką maseczkę z oksy tlenową. Ja ogólnie uwielbiam te produkty tlenowe. Bardzo fajnie przystosowują kolejne kosmetyki później pod siebie. I to jest maseczka do twarzy tlenowa nawilżanie z serii OxyGlee. Więc zobaczymy.
Trochę Wam to świeci. Maseczka jest tutaj taka. Ja miałam z tej serii krem. Nie wiem, dlaczego go nie mam, bo wydawało mi się, że go chciałam zabrać ze sobą. I cóż, i ostatnia rzecz. To jednak wcale aż tak dużo nie zamówiłam. Ostatnią rzeczą, jaką zamówiłam, z myślą o Was, są to 3 kremy do rąk. Jest to takie opakowanie. Bardzo proszę, jeszcze kolekcja zimowa. Zestaw podarunkowy do rąk. I tutaj mamy, już Wam pokazuję, 3 kremiki. Po polsku mamy tutaj krem do rąk pewna ochrona, krem do rąk odżywianie i zmiękczanie i balsam do rąk intensywna regeneracja. To jest skład tych balsamików. Na opakowaniu zbiorczym będziecie mieli po polsku opis, co jest, który jest jaki. Bardzo fajnie to wygląda. Czy one są zapieczętowane? Zaraz zobaczymy. Otwarcie było przy Was, więc tak, wszystkie są zaklejone. Więc nie powącham. Bardzo Was proszę później osoba, która wygra, aby mi dała znać, jak te kremy, jak ta cała kolekcja się sprawdziła, bo jestem bardzo ciekawa. Więc cały ten zestaw kremów do rąk, balsamów jest dla Was. I co? I to jest tyle. Całe oto moje zamówienie z Faberlica. Więc tak naprawdę wszystko, co zobaczyliście dla Was, idzie na rozdanie. Warunki mojego rozdania. Rozdanie zaczyna się od soboty, tak jak film zostanie opublikowany, do 1 marca, do godziny 24, to jest niedziela. Losowanie będzie poprzez komputer. Ja już nie będę się bawiła w karteczki, będzie maszyna losująca. Oczywiście wymogami, aby brać udział w rozdaniu jest to, że musicie być moimi subskrybentami, subskrybentami otwartymi. Ja o tym mówię w każdym rozdaniu, więc tutaj to jest obowiązek, jaki musicie spełnić. Dodatkowo w sumie nic, bierzecie po prostu udział, piszecie biorę udział, tak, czy cokolwiek, tak jak za każdym razem na moim kanale. Tym razem wszystko idzie dla jednej osoby, nie dzielę tej paczki na dwie. No chyba że znowu zaczniecie mi pisać, żeby podzielić to na dwie, ale tak naprawdę nie bardzo mam jak to podzielić, bo w sumie jest tego troszeczkę. Jest 6-7 maseczek plus jedna duża, krem do rąk, mydełko do rąk. Nie, nie, tym razem idzie to dla jednej osoby, więc życzę wszystkim powodzenia, miłego dnia. Zapraszam Was serdecznie na to rozdanie. Naprawdę warto, kosmetyki są świetne. Sami się możecie przekonać poprzez właśnie wygraną. Także subskrybujcie mój kanał.
I czekajcie później na kolejne rozdanie, które na pewno się pojawi. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, buziaczki, pa!